Nie no, takiej akcji jeszcze nie widziałem. Chyba ktoś umiera na COVID. Mają klatkę dla niego całą taką. Co tu się dzieje? Facet jest zupełnie nieprzytomny. Chyba nie mają siły go podnieść.
He changed color already.
What's happened?
I don't know. The one body him change color already.
Yeah, he's I
But he was just sitting or riding the bike? This he is a bike rider?
I was here ten minutes ago. He was in the same position. They were looking out for him. He was already down. That that color, I mean,
Okay.
มึงเหมือนพยายามมา
Facet jechał rowerem, tutaj mi mówią, i usiadł sobie. Zmienił kolory i zupełnie...
yeah,
What?
Not not working.
yeah.
O, zobaczcie, w klatkę go wkładają, ale już serce mu nie bije, więc chyba powinni go reanimować.
ปั่นจักรยาน
Ale nie reanimują go.
นี่เลยน้องนี่วิ่งมาช่วย
Więc chyba już za późno.
Is that his bike?
This is his bike, yeah?
It's his?
ไปมาแล้วก็เออ ก็น่าแมนก็แมนแมนแมนซี่ แมน
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
A.
แล้วก็วิ่งได้หนักโคงก็มา
Facet jechał rowerem i upadł, zasłabł. Okej. No i co, został rower, ale chyba już chyba już go nie ma. Ale masakra. Jechał sobie, był człowiek, upadł i już go nie ma, więc to chyba nie COVID. Państwo powiedzieli, że no czekali na pomoc, nikt go tutaj nie reanimował, pewnie przez COVID. Jak serce komuś nie bije, to trzeba reanimować. Podejrzewam, że miejscowi o tym nie wiedzą. No i tak czekali, czekali, ja dopiero to zauważyłem, więc nie wiem, jak długo czekali. Ale już zmienił kolory facet, więc rower został. Smutna sprawa.